Jan Kochanowski, Fraszka, na zdrowie. Szlachetne zdrowie. Nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie, bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody, dar urody. Miejsca wysokie, władze szerokie, dobre są, ale gdy zdrowie wcale, gdzie nie masz siły i świat niemiły, klejnocie drogi, mój dom ubogi, oddany tobie, ulubuj sobie.